Cześć, z tej strony Tomi i Borko.
Jeden, dwa, trzy, cztery.
Tak jak w ostatnim odcinku. Okej, znów jesteśmy.
O, ty, osiem osób.
Okej, czekaj, co jest? Ja kliknąłem to przed chwilą.
Dobra, to możecie jeszcze wbić na mojego Instagrama i TikToka Borko jeden, dwa, trzy, cztery, podłoga y ty.
Ej, znów nie mogę. Czemu? Znów nie mogę, no co jest?
No bo dziś każdy dołącza.
Dobra, sześćdziesiąt. To gramy. Gramy gierkę.
Dobra, zaraz zobaczę, kim jestem.
Okej.
Dobra, to ja lecę sobie.
Czy ja myślę o tym, o czym myślę? Czy ty jesteś impostor?
Nie. Nie.
Ja lepiej od ciebie uciekam, ja się ciebie boję.
Czemu ty masz takiego speeda włączonego mocnego?
A ja nie wiem. Pewnie widzowie tak chcieli. O, o, mam problem. Borys?
Ja lecę to zrobić, czekaj. Ty idź tam na dół, ty idź na dół. Dwa. Kurde, nie tak.
Czy nam życie ubywa? dwa, cztery, zero, dziewięć, sześć.
Skończyliśmy. Dobra, już, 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 już.
Zobaczę, co tam jest. Kamery idź, kamery, tam najwięcej ludzi.
A po co ja mam tam iść? Jak ja nawet nie jestem impostorem.
No, nie jesteś na pewno.
No bo nie jestem.
Kim bądź ty <laughs> się wydajesz. Te kamery są słabe. Czy nie tak powiedzieć? Czekaj. Nie mam żadnych zadań do wykonania, słabo. Nic.
Eee.
To może co, kliknąć?
Co kliknąć?
Wiesz co. Nie. Nie, już wiem.
Nie jestem impostorem, więc jak ja mogę ciebie zabić?
Impostor. Na pewno gdzieś jest yy, na kamerach.
No proszę, naprawdę, ja nie jestem impostorem, lubię.
Na pewno jeden z impostorów jest na kamerach. Player? Możliwe, że player.
No Tomek, chodź, ja ci nic nie zrobię, też nie jestem impostorem.
Co? Idę do ciebie, ho, ho, ho.
No chodź, dawaj.
No to tu.
Okej. Dobra, idę stąd, bo tu nic nie ma. Ja idę do elektryka.
Gonię cię.
Dobra, wychodzę z niego.
Mhm. Okej. Cześć, stadę.
Gdzie ty, Tomek, jesteś?
Biały na pewno nie jest.
Chodź tu na czubek. Chodź tu na czubek.
Nie, chyba... Chyba żółty. Gdzie?
Chodź tu na czubek. Ktoś kamery patrzy jak coś.
Okej.
No po co, ludzie?
Okej, myślę, że to może być um, player. Albo ty.
Nie ja. Dobra, gdzie Tomek byłeś?
No gdzie? No szłem na kamery.
Aha.
Player.
Ja głosujesz?
Różowy. No.
Ja się zastanawiam na kogo. Ja nie... No, Tomek cię.
Player. Player. Czekaj, zobaczę, która godzina. trzynaście czterdzieści osiem. To już wiecie, w której godzinie było nagrywane. Jeden, jeden zeskipował.
No ja cię, no szybciej głosuj, chłopie. A ja nie zagłosowałem? O nie, bo to... To playera wal.
Jeszcze ten sześć sześć sześć. Tylko on pewnie za pięć godzin to zrobi.
A, babka napisała, muszę kończyć.
Okej, ona?
I minuta stracona, bo chłop nie, bo dla chłopa się nie chciało zagłosować.
Oczywiście. No tak, to widzowie widzimy się, jak już zagłosuję. Sekunda została i... Okej. Borys ma jakąś słabą minę.
Chciałem ciebie <laughs> zabić, no.
<laughs> Kurde. Wiedziałem. Wiedziałem, no.
Dobra, dawaj, włączaj.
Dobra, gramy dalej. Sześć osób, nie. No, jakoś tam wyjdzie. Jestem krywit. Jestem krywit.
Pokaż.
Jestem krywit.
Patrz. Dobra, powiedzmy, że ci wierzę.
Czekałem na Borysa, myślałem, że mnie chce zabić.
Gdzie, gdzie jesteś, Tomek?
Na nawigacji?
Gdzie, Tomek, jesteś?
Idę.
Niech tamten chłop se pójdzie.
Ty chcesz mnie zabić. Tak.
Ola nio.
Co? Pewnie napisał, pewnie. Już chyba wiem.
Adam, dawaj na Adama.
Nie, Adam. A no. Bo Adam hej napisał. No Adam. Możliwe bardzo. Adam. Ma słabo. Oby on.
Haha, widziałem, jestem kozakiem.
Kurde. Czekaj, to wygraliśmy w końcu? Znów jest runda?
Nie rozumiem, czekaj.
To jak on nie był, to kto nim może być?
Dobra, dawaj kogokolwiek wywalamy.
Znów?
Dawaj.
No nie.
Nie, dawaj.
Nie mów.
Kristo. Bo to by inny ktoś zrobił.
No tak. Najbardziej się kojarzy, że Adama mógł zabić i playera. Chociaż nie, playera. Ej, czekaj, nie mogę głosować. Czemu ja dałem głos, a na nic nie zagłosowałem?
Zagłosowałeś.
Okej.
No i teraz będą... O, wygraliśmy, mówiłem.
Okay. Wygraliśmy. Nie no kurde, jak ja nigdy nie będę tym impostorem, to to nie ma sensu. I biegamy sobie. Dobra, jeszcze trochę osób. Widzimy się, jak już będzie sześć, siedem osób. Okej, znów jestem, już została jedna osoba, a już zero. Teraz lecimy z gierką. Borko, jak tam przygotowania?
Dobrze, dobrze.
Co? Coś się dzieje.
Nie.
Chyba nie ma szy, ale jest. Schy. Krem mate.
Kremej. Okej.
Ne, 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 no. P, P.
Fioletowego sobie.
Nawigacja. Znów nawigacja.
Czemu ja mam jakąś powaloną czapeczkę?
Okej, coś szybko. Musiał kliknąć. Dobra, to jest Adi. Adi. Adi.
Skąd wiesz, że Adi?
Widziałem, za mną leciał. Jak jakiś...
Każdy może za tobą chodzić, to proste.
Ale...
Ty, ale ty masz nowe słuchawki. Ale kabel w oplocie, proste.
Jest odcineczek, odcineczek teraz. Halo, halo. Okej. Dziwne. O, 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 o.
Dobra, ciebie nie słyszę.
Jeden, pięć. O. Okej. Teraz trzeba coś jeszcze sprawdzić, załatwić. Co? To znów? Yy, myślę, że to może być Adi. Adi. A nie, Michał. Michał jak? Michał jak? Okej. Bory, Borko, Borko. Borko.
Co?
Co ty odwalasz?
Nie wiem.
Yy, myślę, że to może być ten Michał. No już znów jestem.
I wywaliło mnie przy, i wywaliło mnie przy okazji na ser...
Te, teraz zagłosowałem na Michała.
Wy, wywaliło mnie przy... Tak by the way z serwera.
A, Bor a Borka wywaliło z serwera. Dobra, ale... Yy, Michał jak was. Okej, dziękuję za oglądanie. Zapraszam was do kol- kolejnych odcinków i zapraszam ponownie do Borko jeden, dwa, trzy, cztery.
No wow.